Dzień dobry, nazywam się Michał Banasiak i jestem produkt menadżerem w dziale wyposażenia warsztatów w firmie Interteam. Dziś chciałbym zaprezentować Państwu wózek narzędziowy skandynawskiej marki ProMeister o oznaczeniu PT-941510, w którym znajdziecie aż 415 profesjonalnych narzędzi. Prezentowany model wózka posiada następujące wymiary: 1008 mm wysokości, 794 mm długości i 480 mm szerokości. Całość wraz z narzędziami waży 104 kg. Blat wózka zabezpieczony jest pianką EVA o grubości 1 cm, a jej powierzchnia z jednej strony jest dodatkowo ryflowana, co ogranicza przesuwanie się po niej jakichś drobnych elementów czy śrubek. Innowacyjna konstrukcja wózka i ścianki wykonane z podwójnej blachy sprawiają, iż maksymalne obciążenie statyczne wynosi aż 700 kg. Całość pomalowana jest proszkowo w kolorze czarnym, ułatwiając czyszczenie szafki i zabezpieczając powierzchnię przed przypadkowym zarysowaniem. W konstrukcję wózka wmontowane są dwa solidne uchwyty, które ułatwiają zarówno manewrowanie, ale też ułatwiają podnoszenie szafki, kiedy potrzebujemy pokonać jakąś przeszkodę w warsztacie. Z jednej strony dodatkowo zamontowana jest składana półka wytrzymująca 3-kilogramowe obciążenie. Powiększa ona powierzchnię roboczą, na którą możemy odłożyć sobie jakieś dodatkowe narzędzia czy chemię warsztatową. Z drugiej strony ściana wózka jest perforowana i przygotowana do umieszczenia na niej np. haków narzędziowych czy uchwytów na papier. W wózku zamontowane zostały cztery mocne, łożyskowane koła o średnicy 125 mm wykonane z termoplastycznej gumy TPR, która lepiej tłumi wstrząsy podczas przemieszczania szafki po nierównej powierzchni. Dwa z nich są wyposażone w hamulec. Wózek wyposażony jest w 8 szuflad, 7 wąskich i jedną szeroką, które są zamykane centralnym zamkiem. Każda z szuflad posiada specjalne łożyskowanie, dzięki któremu możemy ją wysunąć w 100%, a to daje pełny dostęp do potrzebnych narzędzi. Wszystkie narzędzia są starannie i w przemyślany sposób ułożone we wkładkach z trwałej pianki EVA. Zastosowanie pianki zapewnia doskonałą organizację narzędzi i sprawia, że znajdują się one zawsze na swoim miejscu. Dodatkowo każde miejsce, w którym umieszczone jest dane narzędzie, jest opisane, co ułatwia jego wyszukiwanie. W prezentowanym wózku znajdziemy narzędzia takie jak Wkład z 25 wkrętakami, w którym znajdziemy rozmiary płaskie, PH, PZ i Torx T, a także uchwyt do bitów i pokrętło elastyczne. W kolejnej szufladzie są narzędzia i akcesoria 1/4 cala, m.in. grzechotki, pokrętła, przedłużki, a także akcesoria, adaptery i przeguby. Nasadki krótkie i długie od rozmiaru 4 do 13 oraz nasadki Torx E od 4 do 10. Na uwagę zasługuje tutaj 53-elementowy zestaw kolorowych bitów w wygodnej, zamykanej kasetce. W sumie 143 elementy. Kolejna szuflada to nasadki i akcesoria w rozmiarze 3/8 cala w dwóch niezależnych wkładkach. W sumie 103 narzędzia. Znajdują się tutaj m.in. grzechotki, przedłużki i pokrętła. Nasadki długie i krótkie w rozmiarach od 9 do 19 mm, nasadki Torx E od 4 do 20, a także krótkie i długie nasadki PZ, PH, nasadki z końcówką sześciokątną hex w przedziale 4 do 10 mm oraz nasadki Torx od rozmiaru T15 do T40. Szuflada na 1/2 cala, gdzie znajduje się 28 narzędzi, to grzechotki, pokrętło łamane oraz nasadki Torx E od 10 do 24 mm. W tej wkładce znajdziemy specjalny, przełączalny adapter grzechotkowy, który w połączeniu z kluczem płaskim może tworzyć jeszcze jedną grzechotkę. W rozmiarze 1/2 cala znalazły się także nasadki sześciokątne od 10 do 32 mm krótkie i od 10 do 24 mm długie oraz nasadki Torx T od rozmiaru T20 do T60. To kolejne 63 narzędzia. Warto nadmienić, iż każda z grzechotek w wózku została wyposażona w przełącznik lewo-prawo oraz 72 ząbki dla jeszcze większej precyzji dokręcania. Ponadto kształt grzechotek prostych w kształcie łezki zapewnia lepszy dostęp do trudno dostępnych przestrzeni. W wózku nie zabrakło także kluczy płaskooczkowych z grzechotką w rozmiarach od 8 do 19 mm, płaskooczkowych dwunastokątnych w rozmiarach 6-23 mm oraz kluczy nasadowych przegubowych. Ta szuflada zawiera w sumie 37 elementów. W ostatniej wyposażonej szufladzie znajdziemy zestawy szczypiec, m.in. szczypce nastawne, szczypce tnące oraz szczypce uniwersalne, a także do pierścieni zegara. We wkładce znajdują się także szczypce mini do bardziej precyzyjnych prac. Ta wkładka zawiera w sumie 18 elementów. Ostatnia, najwyższa szuflada pozostała pusta na dowolną aranżację przez użytkownika. Jak Państwo widzą, mamy tutaj narzędzia w każdym rozmiarze, a ich wykonanie jest dopracowane i przemyślane. Nietuzinkowy design sprawia, że wózek ProMeister wygląda dobrze w każdym warsztacie. System wózków narzędziowych ProMeister to seria premium stworzona z myślą o osobach, które poszukują wysokiej jakości narzędzi do profesjonalnego zastosowania.